Cześć, mam na imię Benita. Witajcie na moim kanale Jogowo Mi. Skoro tu jesteście, jak zwykle, mam nadzieję, że Wam też jest choć trochę jogowo. Dziś praktyka, która, mam nadzieję, przyda się w momentach, kiedy czujemy niepokój, kiedy czujemy się bardzo zestresowani, kiedy mamy taki nadmiar napięcia i takiej nerwowej energii w ciele. Dobrze jest tej energii w sobie nie kisić, dobrze jest ją z siebie wyrzucić, ale w jaki sposób? To właśnie pokażę Wam w tej praktyce. Tą praktykę możecie zrobić gdziekolwiek, możecie być ubrani w cokolwiek i nawet technicznie tak naprawdę nie potrzebujecie do tego maty. Ja będę używać maty, bo jestem na zewnątrz, ale jeśli jesteście w domu, to naprawdę nawet nie musicie rozwijać maty. Także widzimy się za chwilkę i mam nadzieję, że ta praktyka pomoże Wam pozbyć się tej nerwowej energii, tego nadmiaru napięcia, który czasami kumuluje się po prostu w naszym ciele. Zaczniemy sobie tą naszą praktykę na stojąco i tak naprawdę duża część tej praktyki będzie na stojąco. Możecie sobie zacząć w takiej pozycji z stopami troszeczkę szerzej, tak żeby było bardziej stabilnie. I po prostu zaczynamy od tego, że wytrzepujemy to napięcie, ten niepokój, ten stres, który czujemy. Wytrzepujemy go z dłoni, z rąk. Zaczynamy po prostu trzepać, trząść rękami, przed ramionami. Możecie poczuć, że tak naprawdę za chwilę te dłonie i całe ramiona, jak zaczniemy je ruszać, że to jest tak naprawdę dosyć wymagające dla ciała. Teraz spróbujemy ten ruch wykonać z łokci, z ramion, z barków. I kolejny ruch, dalej ruszamy tymi rękami, podnosimy dłonie całkiem do góry, być może nawet popatrzymy do góry i z powrotem wzdłuż ciała. I znowu do góry I w dół. Jeszcze raz. Wdech do góry i wydech w dół. Teraz spróbujemy sobie troszeczkę inaczej. Dłonie przed siebie i znowu do góry i na dół. Jeszcze raz. Wdech. Ja już czuję moje ręce, całe ramiona. I wydech. Jeszcze ostatni raz. Wdech. Czujemy całe ciało, jak się pobudza. Wszystko zaczyna krążyć. Wydech. Puszczamy ręce. Teraz przenosimy ciężar ciała. Poczujcie w ogóle, co się dzieje teraz w rękach. Takie jakieś mrowienie, pulsowanie. Przenosimy ciężar ciała na prawą nogę i spróbujemy rozruszać w taki sam sposób, podobny sposób nasze nogi. Podnosimy lewą stopę. Pozwalamy naszej stopie całej, naszej kostce całkowicie się rozluźnić. Tak jakbyśmy próbowali strzepnąć coś, co się przyczepiło do spodu stopy. Nie, przyczepił się jakiś plaster i chcemy go strzepnąć. Teraz powoli ten ruch idzie z kolana. Chwileczkę znowu. I teraz ruch idzie z biodra. Ten ruch może się robić coraz większy. Nogą możemy ruszać w różne części ciała, w różne części świata, w różne strony. Możemy pohuśtać tak tą nogą. Góra, dół, przód, tył. Po przekątnej, na boki. I wracamy z powrotem do środka. To samo zrobimy na drugiej nodze. Łapiemy balans teraz na lewej nodze. I znowu najpierw stopa. Strzepujemy coś z tej stopy. Teraz ruch idzie z kolana. I teraz kolejny raz. Ruch idzie z biodra. Więc to biodro zaczyna hulać tą całą nogą. Na boki, tył, przód. Nie martwcie się, jak stracicie poczucie równowagi. Po prostu wracamy na jedną nogę i zaczynamy wytrzepywać to napięcie, fizycznie wytrzepywać je z nogi. Powolutku wracamy do środka. Znowu moment, poczujcie, co się dzieje w górnej części ciała, w dolnej części ciała. Teraz znowu ustawiamy sobie stopy na szerokość bioder i zaczynamy ruszać rękami, ale dodamy do tego takie uginanie kolan.
Zaczniemy się tutaj znowu. Teraz całe ciało zaczyna się trzepać, trząść. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, trzepać, <laughs> ale nie wiem, jak inaczej można shaking przetłumaczyć. No takie trząsanie otrząsanie ciałem, trzepanie ciałem, wyrzucanie tego napięcia. I być może w pewnym momencie te ruchy w kolanach zrobią się troszeczkę większe. Zaczniemy sobie ruszać rękami góra, dół. Trochę tak jakbyśmy tutaj na biegówkach jechali. Jakbyśmy na biegówkach sunęli. Możecie sobie iść na pięty, na palce, poruszać tymi stopami troszkę, poczucie równowagi też troszeczkę tutaj zaangażować. Up, prawie straciłam równowagę. Ale tak jak mówiłam, to nie ma znaczenia. Trochę się tu zaczynamy bawić z tym ruchem. Intencja jest po prostu wytrzepać to, co nam nie służy. I wracamy z powrotem do środka. I znowu chwila spokoju. Łapiemy oddech. Czujemy, co się dzieje w ciele. Teraz spróbujemy się skupić na naszych barkach i zaczynamy po prostu nimi tak znowu trzepać. <laughs> Takie shimmy shimmy, jak to po angielsku mówią. Ciężko jest mówić, jak się rusza w taki sposób. Jedno, drugie. I to samo robimy, uginając kolana, bioderka. Zaczynamy ruszać kolanami, tak żeby poruszać bioderkami. Możecie robić jedno i drugie jednocześnie, nie jest takie łatwe. Ja chyba nie mam na tyle koordynacji. A możecie sobie spróbować jedno i drugie. Oddychamy, oddychamy, ruszamy, wytrzepujemy wszystko porządnie. Robimy takie naprawdę wiosenne porządki. I znowu wracamy z powrotem do środka. Stopy odłożymy sobie teraz troszeczkę szerzej. Teraz bierzemy głęboki wdech. Staramy się uspokoić ten oddech teraz. Głęboki wdech. Na wydechu ugniemy sobie kolana. Wyobraźcie sobie, jakbyście tą całą energię, tą negatywną energię, której chcecie się pozbyć, zbierali ją dosłownie z ziemi. Takim ogromnym ruchem obu ramion. Bierzemy ją z podłogi. Na wdechu wypychamy ją do góry. I wydech. Znowu schodzimy w dół, zbieramy ją z podłogi. Wydech, idziemy do góry. I parę razy jeszcze tak. Wydech. Wdech, góra. Wydech. Wdech. Wydech.
Wdech. Wydech. Jeszcze parę razy. Wdech. Wydech. Ostatni raz. I wydech. Zostaniemy sobie tutaj. Być może stopy troszeczkę bliżej. I zostaniemy sobie, może pokażę z boku. Zostaniemy sobie tutaj, zostaniemy tak, będziemy wisieć. Możecie sobie ugiąć kolana i spróbujcie całkowicie puścić tą górną część ciała. Relaksujemy głowę. Jeśli czujecie, że coś się musi znowu poruszać, potrzepać, to poruszajcie. A w pewnym momencie może poczujemy, że potrzeba przystanąć na chwilę. Nieruchomo. Sprawdźcie swój oddech. Teraz powolutku możecie sobie odłożyć dłonie na matę, więc zegnijcie kolana tak bardzo, jak musicie. Ugniemy sobie kolana, schodzimy na dół, całkiem do siadu. Przesuwamy się na przód maty, jeśli jeszcze tam nie jesteście. Ja się tu jak zwykle ruszam do kamery. I położymy się na chwileczkę na plecach. Zrobimy sobie tutaj jeszcze jedno ćwiczenie. Stopy tak mniej więcej na szerokość maty, mogą być troszeczkę szerzej. Ramiona swobodnie wzdłuż ciała. Wciskamy stopami do maty i spróbujmy podnieść nasze biodra. I zostaniemy sobie tutaj na chwilę i spróbujcie sobie znowu poruszać biodrami. Znowu to takie shimmy, to takie trzęsienie. Możecie sobie odpychać się oboma stopami. Jakikolwiek ruch tutaj biodrami, cokolwiek wasze ciało chce zrobić. I wydech odkładamy na matę. I być może spróbujemy sobie to samo, takie ruszanie bioder na macie. Tak jakbyśmy próbowali jedno biodro do góry przyciągnąć do barku i drugie. I znowu do góry. Parę ruchów tutaj biodrami wytrzepujemy i wydech na dole i znowu wytrzepujemy. Góra. Wytrzepujemy. Ja czuję, że moje ruchy chcą być coraz powolniejsze, ale jak czuję, że jeszcze tam jest dużo energii, to trzep. Ruszaj się cały czas i w dół. I ostatni raz góra.
I wydech na dole i zostaniemy sobie tutaj już na dole biodra. Relaksują się na macie. Delikatnie podnosimy jedną nogę do góry, drugą nogę do góry. I zgadnijcie co, trzepiemy w powietrzu. Podobnie jak to robiliśmy stojąco, trzepiemy stopami, potem od kolan, od bioder. Pozwólcie nogom robić znowu co chcą, jakkolwiek by chciały wytrzepać tą złość, ten stres. Podobnie z rękami. Trzepiemy, wytrzepujemy z dłoni, z przedramion, z ramion. I możecie to sobie robić tak długo, jak to jest potrzebne. Znowu, jeśli czujecie, że tej energii ciągle jest, jest ta złość, jest to napięcie, jest niepokój, to sobie to wytrzepcie porządnie. I potem z powrotem odkładamy wszystko na matę. I teraz poczuj, co się dzieje w ciele z oczami zamkniętymi. Przenieś całą swoją uwagę do wewnątrz, skupiając się może niekoniecznie na myślach, na emocjach, bo tam się może jeszcze ciągle dużo dziać. Ale skup się na tym, jak czuje się twoje ciało. Jakie są odczucia w różnych częściach ciała i to znowu może być jakieś mrowienie, jakieś pulsowanie, ciepło, zimno. To mogą być jakieś ruchy, które czujemy gdzieś w ciele z jednej części do drugiej. Po prostu poobserwuj przez chwilkę i poczuj, jak to twoje doświadczenie w twoim własnym ciele tak trochę bardziej łagodnieje. Poczuj, że możesz puścić całe swoje ciało. To napięcie, które jeszcze chwilę temu było tak żywe, doświadczalne w tym organizmie, może chociaż część tego napięcia zniknęła. Możecie sobie tutaj zostać jeszcze przez chwilkę i mam nadzieję, że te proste ruchy pomogą Wam, kiedykolwiek będziecie właśnie potrzebować wyrzucić z siebie całą tą nerwową energię, która czasami niestety w nas się kumuluje. Mam nadzieję, że reszta waszego dnia Upłynie bezstresowo. Poczujecie, że macie troszeczkę więcej przestrzeni, czy to fizycznie, czy emocjonalnie, czy mentalnie. Może poczujecie, że macie trochę więcej dystansu. Jesteście w stanie zaobserwować niektóre rzeczy, zamiast od razu reagować. Tutaj właśnie, w tym momencie, tak naprawdę zaczyna się nasza praktyka jogi. Życzę Wam wszystkim miłego dnia.